Tak, właśnie tak. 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 Nie znasz mnie, nie wiesz, przez co kurwa przeszedłem, nie oceniaj mnie. Dopiero jak przejdziesz przeze mnie, przez moje kurwa cierpienia, wtedy mnie udowadniaj, co ja kurwa wart jestem człowieku, ja tu kurwa sam siebie doceniam. Robię to, co kocham w życiu, spełniam marzenia, właśnie idę tą drogą, która nie jest do zapomnienia, ja na nią nie starczam, właśnie idę swoimi ścieżkami, przeżyłem swoje w życiu jedenaście operacji, tak, może nie dowierzysz, bo po mnie tego nie widać, ale taka jest szczera, taka jest szczera prawda, brat. Właśnie ja tu nawijam o swoim życiu, brat, a ty kurwa powiedz coś śmiało na mój temat dzisiaj, tak, właśnie tak, nic nie powiesz, bo kurwa o mnie nic nie wiesz, nie osądzaj mnie człowieku, Bóg zrobi to lepiej, właśnie tak, staniemy kiedyś po jednej stronie na górze, właśnie wtedy mi powiesz, powiesz mi wtedy, co ja zrobiłem na ziemi, a ja ci udowadniam, bracie, że ja tu spełniam po swoje marzenia, idę cały czas, idę cały czas tą drogą właśnie tak, którą nigdy, nigdy nie zbaczam, właśnie idę cały czas przed siebie z uśmiechem, a ty co teraz powiesz? Ty kurwa pało łysa jebany, ty kurwa szczurze, ty kurwa chodzisz sobie właśnie dzisiaj w mundurze, ja tu właśnie nawijam, nawijam potem bit kolego, właśnie jadę z nim, właśnie równo powiem ci dlaczego, bo ja to robię, robię, spełniam swoje marzenia, w głowie układam myśli, a ty sobie siedzisz tam i coś sobie myślisz o mnie, podskoczysz na legalu, to powiedz mi to prosto w oczy, a nie za plecami mnie odgaduj, ty kurwa jebana szmato, tak, właśnie tak, dziś ci powiadam, byłeś dla mnie jak brat, ale co, właśnie czas przeszły, bo to właśnie jest świat przeszły, czas przeszły, właśnie tak, oddałem ci pieniądze swoje, a ty mnie potraktowałeś, skurwysynu, jak kurwa gnoję, tak, właśnie ja cię na tym bicie właśnie dzisiaj gnoję, tak, bo ja tu robię kurwa swoje przeboje, brat, myślisz, że coś udowodnisz? Za chuja, bracie, ja tu właśnie na tym bicie sobie ładnie startuję, a ty kurwa, co? Powiedz mi jebana szmato do dodania ma właśnie na twój temat tyle pało elo.